Sprawdzam pojemność akumulatora MWC 110 Ah. Akumulator karbonowy 110 Ah. Prąd rozładowania 100 A. Napięcie odłączenia 9 V, to tak do porównania z innymi akumulatorami. Pojemność prawie 86 Ah i energia 1000 Wh. Ten akumulator, tak prawdę mówiąc, nie był tak w 100% naładowany, tam jeszcze prąd ładowania był prawie 5 A, ale niestety spieszyło mi się, żeby wykonać ten teścik. Taki do porównania z innymi akumulatorami, żeby wrzucić sobie dane i gdzieś tam sobie to porównywać.